Dobry wieczór. Chciałbym bardzo podziękować za oddane głosy. Bardzo się cieszę, że wygrałem ten plebiscyt. Aktualnie przebywamy na obozie w Turcji, skąd bardzo Was pozdrawiamy i mam nadzieję, że widzimy się na pierwszym meczu Nassolskiego. Dziękuję jeszcze raz.
Dobry wieczór Państwu. Miniony rok na pewno był dla nas bardzo trudny, gdyż do ostatnich kolejek walczyliśmy o ligowy byt w Ekstraklasie. Ten rok na szczęście, ten sezon zaczął się dla nas dobrze. Wierzę, że formę, którą obecnie utrzymujemy, podtrzymamy ją jak najdłużej. Chciałbym podziękować wszystkim za oddane na mnie głosy. Obecnie przebywamy na zgrupowaniu w Turcji, gdzie przygotowujemy się do zbliżającej się rundy rewanżowej. Zapraszam wszystkich na stadion Nassolskiego 1. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dobry wieczór Państwu. Na początku chciałbym podziękować wszystkim kibicom i osobom związanym ze sportem w Mielcu, które oddały na mnie głos w plebiscycie na Talent Roku. Jest to na pewno wielkie wyróżnienie i czuję się z tego faktu na pewno doceniony. Wiadomo, jesteśmy na obozie w Turcji i z tego miejsca chciałbym wszystkich pozdrowić i do zobaczenia.